Okej, siemano wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, a to jest jak widzicie kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Shadow of Mordor. Jak widzicie, jesteśmy tutaj w okolicy chyba tej wieży, gdzie skończyliśmy nawet dokładnie w tym poprzednim odcinku. Jakieś orkasy tam słyszę. Coś tam się dzieje, co tam się dzieje? Nie ma tam żadnego celu. To olejmy ich, prawdę powiedziawszy. Dobra, wiecie co dzisiaj? Pasuje nam się zabrać oczywiście dalej za system Nemezis, czyli to tak jak to co zawsze w poprzednim, w, w każdym odcinku, że tak powiem. Tylko kogo dzisiaj sobie chlaśniemy, że tak powiem. E, muszę mapę zobaczyć, to jest pierwsze primo. Tu mamy jakąś misję, próba krwi. Blork prędki. Wiecie co, może na to byśmy poszli, bo nie wiem kto to jest Blork prędki, nie mamy go chyba w ogóle. Przy okazji go przesłuchamy, no i możemy go też... Przesłuchamy go, myślę, jak się uda. Zobaczymy, co to misji za misja. To są te sesje, misje poboczne, czy coś w ten deseń. Chociaż nie, bo po, poboczne to są te białe. Dobra, nieważne, ale w ogóle w złą stronę idę. Nie wiem, czemu tak się zachowałem, że poszedłem w złą stronę, no ale dobra. Nieważne. Może też byśmy sobie jakiś dzisiaj punkt zdobyli widokowy, czy coś. Zobaczymy. Dzisiaj myślę, że ten, znaczy myślę, że ten odcinek będzie ogółem trwał dłużej, bo dzisiaj pojawi się odcinek, dzisiaj pojawią się trzy odcinki łącznie, więc yy, zapraszam serdecznie do oglądania. Myślę, że te z Shadow of Mordor to będą się pojawiały trzy tak dziennie średnia, trzy odcinki dziennie. O kurwa, co tam się dzieje? Kogo oni tam niosą? Oni tam mają tych mm, niewolników, dobra, zostawmy ich.
There were more warriors coming here to join us. Great, that's all we need. More maggots stealing our...
Myślę, że tak na razie by chciałbym pocisnąć z tym Mordorem, gdy, gdyż wiecie, nadchodzi niedługo ten obcy, obcy izolacja, albo Alien Isolation, jak to woli. I też pasuje to nagrać. Przynajmniej mam na razie tak wow, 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 coś się kurwa...
Blork prędki. <laughs> Jak on wygląda. Dobra, odpalamy tego questa, zobaczymy, co tu będzie się działo. <clears throat> Co on ma, co to za typ, co on ma na głowie w ogóle?
Open the cage! I need a good fight! Right now!
Dobra, na razie... Wow, czekajcie, bo on tam coś dostaje po dupie konkretnie. Próba krwi, koniec. Potęga zwiększona. Co, zabił go? Przetrwał próbę, o to chodziło.
Categors will know to fear me! Man-filth! You picked the wrong Uruk! I'll eat your dead heart!
Dobra, zaraz sobie pogadamy, na razie to się zajmę resztą. W ogóle mam problem. Czekajcie, potrzebuję jakąś strzałkę. Kolejny padnie? Kurwa, skupienie mi się skończyło. Strzałka jeszcze jakaś by się przydała, z miłą chęcią. Wow, skąd tu wyszły, wyszły te? Ja mogę na nich skakać w ogóle, czekajcie. Dobra, weźmiemy jednego, będziemy na nim jeździć. Seumuczek, zdominowanie Karagora. X-em się atakuje, Y-em gryzie. Kurde, co się w ogóle dzieje? Pogryź ich. Dobrze. Jeszcze jednego. Dawaj. On jest nasz teraz, więc spoko. Zabili nam go, o kurde.
Tego się nie spodziewałem wcale. W ogóle. Kurwa. Wow, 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 dobra. Ucieczka mała. Trzeba gdzieś H P nadrobić. Zbieraj zioła. No dobrze, no gdzie są jakieś zioła?
Blorg.
Dobrze, mamy go już oznaczonego, wiem, że go mam zabić. Tylko ja potrzebuję jakieś zielsko. O, tu coś jest chyba. Idziemy na nich. <clears throat> Na tego blorga. Co wy gadacie, że mi zniknął? Co za cham. Co to za infosy? I o kim te infosy? O blorgu? Ranią go techniki bojowe, ranią go wybuchy. Niewrażliwy na strzały, no dobra. Czyli to co najważniejsze, tylko gdzie on mi zniknął? Kurwa mać. Powiedzcie, gdzie mi on zniknął. Tam jest.
Lightbark.
Gdzie jest ten kurde blorg jakiś tam? Jezus Maria, zniknął mi boss, no super. Znaczy kapitan, idziemy na Ladwarga, nie wiem co to za włos w ogóle, przesłuchamy go. Co ma do powiedzenia ciekawego.
The Hammer's armor is the finest ever made. Man filth! Oh, no escaping this time. I'll get one of my boys to hunt you down.
Dobra, pogadamy sobie zaraz, moment. Dostaniesz kilka ciosów, tylko żeby żaden ork nie przyszedł. Pogadaj, co wiesz. Dobra, i teraz może nam on podać jakieś infosy. Powiedz może o wodzu jakimś. Na przykład o tym. Rush Rechot.
Dobra, mamy info o rushu. Jednego kapitana żeśmy zabili, znaczy no, jednego kapitana. Tak, kapitana zabiliśmy. <clears throat> Nawet nikt się nie kapnął, że go nas zabiliśmy, więc spoko. Szkoda, że nam ten, kurde, uciekł, ten, wiecie, tutaj co był. Zasadzka jest dostępna? Co to jest? A co to jest? Ból nie istnieje niby?
I saw the orc so badly he dropped his axe.
W ogóle tu jest wieża, nie wiem, czy ją zdobyliśmy. Znaczy, no wieża kuźni. Pasuje też na nią ruszyć. Nie będziemy może niewolników ratować, bo to może się nie tylko dla nas źle skończyć. Ci na tych karagorach śmigają, na tym wszystkim. Ja pierdolę, nie wiem, co się dzieje. A to co to za spot? A, byliśmy tu, tu no, nie zdążyliśmy wziąć tego miecza właśnie. Bo pamiętacie, w poprzednim odcinku tutaj nas dojechali troszeczkę. I nie mieliśmy jak uciec. Ten punkt jest zdobyty? Mamy to zdobyte czy nie za bardzo? Mamy. Tu mamy zasadzkę. Zoom tarczowy. Też go przesłuchamy oczywiście. Przynajmniej będziemy się starać. Ej, co jest? Co ja wam zrobiłem, ludzie? Tu tylko na questa przyszedłem, z zunem tarczowym pogadać.
It's quiet out here. Too quiet. No, no, no. Here they come. I knew it. Turncoat!
Z kim oni walczą? Dobra, tak sobie tutaj pościągam ich troszeczkę. Żeby móc tam podejść ładnie.
I'll have your head! No, no, no.
No, no, no.
What was that noise?
Kurwa, ile ich tu jest. Czekajcie, bo ja nie wiem, czy on przeżyje do tego czasu, dopóki ja tam zajdę w ogóle. On z każdym orkiem walczy. Dobrze. Nie ma już strzał? Są. Dobra. Wow! Od kogo ja dostałem tą strzałą? Kurwa mać, ktoś do mnie strzela. Może mi ktoś powiedzieć, skąd ktoś do mnie strzela?
Kill the betrayers! No, no, no! Manful!
Dobra, walczymy z nim.
None of you will outsmart me! I'll kill you all!
On jest odporny na ciosy, czy nie? Co się stało? Zasadzka, koniec. Potęga zwiększona, udało się, okej, dobra. Przetrwał zasadzkę, czyli udało się. <clears throat> Wow, co za execution było, wow, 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 wow. Kurwa, za dużo ich, nie przesłucham go, nie ma opcji. Patrzcie, ile ich tu jest. No przecież nie ma opcji. No jeszcze strzał nie ma, świetnie. Tam jest kwiatek, więc weźmy go. Może to nam coś da. Dobra, walczymy z nimi, bo to tak nie ma sensu. Albo uciekamy, albo walczymy. Za dużo ich jest, prawdę powiedziawszy. Nie, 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 to nie ma sensu. Dobra, ja uciekam. Zostawimy typa, faktycznie. Zbyt bardzo się rozciągnęła ta walka, zbyt dużo tutaj typów się pojawiło.
To jakiś ork w ogóle. Ogr, ork, ogr. Co ja gadam, orki tam są. Kopalnie w Mordorze. Czekajcie, jak wygląda to ta sprawa tutaj? Tutaj już trochę ich wybijałem, jakby nie było. Ten ma powiązania z tym. Z tym zaczęliśmy w ogóle walczyć, to dupa wyszła z tego. <clears throat> Dobra. Mm-hmm. Mamy jakieś mocne strony tego? Żebyśmy poszli na... Wiecie co, bo to jeszcze odcinek jest zbyt długo trwa, żeby na kapitana iść, bo to może długo, dużo, walka z kapitanem może jeszcze dłużej trwać, także... O, mamy jakąś runę. No nie mamy innej, to sobie ją władujemy tu. Na sztylet nic nie ma. Ulepszenia jakieś? Nowy szczebel umiejętności udało mi się odblokować. Ja, super. Trucizna. Rzut sztyletem. Brutalny mord. Mhm, to trzeba misję główne na niektóre wypełnić. O, wyssanie z ukrycia. Mhm. Ale to co mieliśmy? Detonacja. Zabójczy zeskok. To sobie weźmy, to może się przydać. Na razie to później będziemy drugi szczebel umiejętności rozwijać. Na razie weźmy sobie ten zeskok z góry, żeby tak jakby możemy skoczyć na przecinka. W ogóle nie kliknąłem nic, co miałem zrobić. Co możemy zrobić? Hmm, co to jest? Wygnaniec. To są te idiliny, itchiliny, czy jakim tam? Dobra, wiecie co, czekajcie. Hmm. Hmm. Kurde, zastanawiam się, gdzie my możemy iść. Tu mamy, czekaj, artefakt. Mm. Co to jest? Gdzie my jesteśmy w ogóle? Gdzie jest nasza postać? No dobra, to sobie pięćset metrów to sobie prześmigniemy na z buta. Nie jest daleko. Znaczy pięćset stóp, bo fitów tutaj są w fitach podane.
<clears throat> Także zrobimy to, co to z tym łukiem, nie wiem co to jest. I zajmiemy się tym, a w następnym odcinku dalej będziemy cisnąć z fabułą. Może już na jakiegoś... Na wodza pójdziemy, o to będzie dobry pomysł. Na wodza pójdziemy w następnym odcinku, na tego co nam e, szczurnik powiedział, żebyśmy tam poszli. On wtedy wpadnie na miejsce wodza szczurnik. Co to jest? Co to będzie? Rzucili się na niego znienacka, gdy właśnie zaśpiewał hymn. Ukuj legendę, uku As Askon... Dobra, strzały. Wow, cele w ruchu trochę ciężej w, w ten trafić sobie. Wow, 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 ale chamstwo. Wow! Ziomki, co wy robicie? Dobra, strzał, strzał Sony nam są potrzebne, oczywista sprawa. No co wy gadacie, że sobie... Nie, no dobra. O kurde. Wow, no co wy gadacie? A ostatnia szansa? No! Nie trafi... Ja pierniczę. Nie zdążyłem nawet na ostatnią szansę.
Be captain soon, don't you doubt it!
On teraz się pochwali i on będzie miał właśnie... Potęgę ma kurwa większą i teraz on się pochwali i będzie miał szansę właśnie na wstąpienie jako kapitan. <laughs> Awansował na kapitana. Urokowie, którzy cię zabiją, mogą wzywać. No, czy widzicie, system Nemezis tutaj konkretnie działa. Tak, jeden... W... O Jezus, co tu się podziało?
Ten awansował, ten wbił. Co tu się dzieje? Nie spodziewałem się takiego obrotu sytuacji całkowicie. Czekajcie, ten wbił się na... Na... tutaj na kapitana za to, że mnie zabił. Ten awansował za to, że on go zabił. I tutaj ja pierdzielę, ciężkie ruchy się tutaj ktoś znowu doszedł jako lepszy kapitan. Doświadczony wódz. Elitarny wódz. I zabili mnie ogółem rzecz biorąc. <laughs> Pierwszy raz. No dobra.
These towers of silver.
They are lights to guide us in the land of shadow, where all other lights may fail. Pale reflections of the light of the two trees, and memories of a lost kingdom.
Dobra, wiecie co, ja myślę, że zakończymy tutaj ten odcinek. W każdym bądź razie było naprawdę zacnie w tym odcinku. Zabili mnie. <laughs> Trochę orków tam wbiło znowu. Tych, co wybiliśmy, praktycznie dwóch weszło na miejsce tych, których zabiliśmy, także jak widzicie, cały czas ten system działa. <clears throat> No co, ja się tymczasem z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie oczywiście. Napiszcie też, co chcielibyście zobaczyć w następnych odcinkach, ale w następnym odcinku to raczej na pewno pójdziemy na tego elitarnego wodza. A tymczasem ja się z wami żegnam. No i to by było na tyle i cześć wam wszystkim.